Cześć, ja jestem Primax, to kolejny odcinek na moim kanale Kinosowe. Jest dzisiaj ze mną mój kuzyn Adam.
Cześć, jestem Adam.
I w dzisiejszym odcinku za każdego killa, jakiego Adam zrobi w Brawl Stars, będzie on dostawał 1 złotych. Tak ogólnie on chce pobić Ingę, która zarobiła 60 zł na swoim filmie, ale ona dostawała takiego piątaka za zabicie, ale Adam będzie dostawał złotówkę, czyli Adam musiałby zrobić więcej niż 60 killi na tym filmie. No.
Jeszcze dodatkowe utrudnienie, czyli będziemy tutaj kręcić kołem, które mi wybierze postać, którą będę grał.
Tak dokładnie. Takim kołem będziemy kręcić, jak możesz zobaczyć, są tu wszyscy brawlerzy i będzie to takie dodatkowe utrudnienie. Ale Adam też wie, jak grać w Brawl Stars, no bo moja kuzynka nie wie, Inga, dlatego dla niej to było cięższe i dlatego Adam właśnie dostaje złotówkę, a nie 5.
No, co prawda to jest mój pierwszy raz na kompie.
No, pierwszy raz na kompie. Dobra, i pierwsze będziemy grać na starciu, później zadyma, no i to tak po kolei, ale bez arena zadymi rankingowy, bo to są takie dodatkowe i bez tego też, tylko te tutaj tryby, więc Adam będzie miał tutaj 9 szans na właśnie tutaj zamordowanie jak najwięcej ilości osób.
No nawet się chyba cube nie zdobyć.
Może pograłem też Szymonsonem, bo niestety musiałem odrzucić jego zaproszenie raz, sorry.
Synek Szymona.
Ale pierwsze Adam będzie musiał grać tutaj na albo solo, albo w parze, albo tercet. I co chcesz grać?
Raczej parę. Raczej duo.
Pary?
No.
Dobra, to możesz chyba zaprosić. No i akurat wyszedł, no co ty?
No dobra, no to jednak nie będziemy grać.
W sumie to też jest mocno zależne od tego, na jakim trybie tutaj zagrasz, solo, trio.
Dobra, ale teraz kręcimy kołem.
Od zadymiarza. Tak, kręcimy kołem, jaki będzie zadymiarz, jaki musi zagrać. I uwaga. Stu.
Dobra. Ej, to nie jest złe, słyszałem, ale słyszałem, że ten zadymiarz wymaga dużo skilla, którego ja na nim nie mam, bo nie grałem.
Dobra, on... No. Tak, posiada. Tu jest Stu. Dobra, 270 puch to jest taka idealna ilość, mi się wydaje. I nawet jest taki świąteczny. W sumie śnieg za oknem, więc dosyć pasuje.
Dobra, więc chyba już możemy zacząć pierwszą grę.
Tak. I uwaga, ile Adam zarobi killi.
Tu się rusza na wsadzie, czy...
Tak, na wsadzie. Dobra, no i jesteśmy właśnie na grze. No ogólnie, żeby celować, musisz lewym przyciskiem. Po prostu celujesz albo autoatak.
No tyle.
No, a normalnie chodzi na wsadzie.
Dobra.
Dobra, Adam tutaj niszczy skrzynkę, widzę. I ile zarobi w pierwszej rundzie?
Jezus, <laughs> czemu ja nie mogę...
Kurde.
Dobra.
No.
Ja nie pobiję Ingi.
No, on by musiał mieć... O nie, i Edgar już nie żyje, super. Super. I ogólnie Adam może zagrać tylko jedną z tych trzech trybów, solo, tercet albo duo, więc...
Tercet.
No, tercet. O kurde.
Fuck. No to...
Ale jest słabo, ale jest słabo. O nie!
A Steve jest najgorszy, bo...
O nie!
Nie muszę szybko na ulta zmienić, a tu nie ma jak.
No właśnie wiem.
Kurde, ale mam HP.
Dobra, ciekawe ile będzie... No nie, ten Edgar cały czas ginie.
<laughs> Jezus Maria, nienawidzę.
No nie, już jest koniec.
Ja mam 0 killi!
<laughs> Masz 0 killi w pierwszej rundzie. Czy to się zmieni? Czy rzeczywiście zostanie to 0 killi?
Jezus Maria, no ja...
O cię pierun. Dobra, masz ulta. Możesz na tego Angelo jakoś dojechać go.
No nie mogę, bo... Edgar, dawaj.
Jakbyś go jakoś ultem za ściany zaskoczył.
Edgar jest taki w ciąży.
No, <laughs> on tak nic nie umie. Ej, daj. On go poobija i zabijesz jedną sobie. Dawaj, dawaj, dawaj. Sikora. Co? Jaki sikora? No!
No, przynajmniej jeden kill.
Dobra, Adam na tej rundzie zarobił 1 złotych.
Proszę cię bardzo, jest twoje. Dobra, ogólnie Adam już stracił te 1 złoty, bo mu gdzieś poleciało, nie wiadomo gdzie. Ale teraz jest start, możesz go otworzyć, może na szczęście. Jakieś szczęście będzie. Oj, oj. Dobra, epicki, nie jest najgorzej, więc może być.
Dobra, epicki. Emot.
<laughs> Płacząc. To nie wróży dobrze. Teraz będziemy grać na uwagę jakim trybie zadyma. Więc tutaj ewidentnie jakiś tag były fajny.
No, jakiś taki Franken...
Ej, nie możesz mówić. Dobra, losujemy. Uwaga, co będzie na zadymę?
Co to jest w ogóle?
J-Ong.
Co to w ogóle jest?
Już ci pokażę. To coś.
Jak tym grać?
O, bo...
Co to w ogóle robi?
<laughs> Nie wiem, możesz sobie zajść, wypróbować jak chcesz, zobaczyć.
Nie no, to gramy przecież, co to jest.
Dobra, no to czyń honory. Gra druga, Adam już ma 1 złotych. Ma już jedną złotówkę.
Dobra.
Zobaczymy, ile zarobi ogólnie. Moja obstawa to jest takie...
Moja obstawa.
To jest takie 20 złotych. <laughs> Nie wiem.
Tak, na pewno.
To jest 20 złotych.
Ja nawet jakby był ten tryb League of Legends, to ja bym nie zarobił tyle.
No, może ci dodamy na koniec, zobaczymy zależnie ile już zarobisz.
No, ile to zadają?
Bo jeśli to będzie... Co? Co? Ej, ej, ej!
Co ten
Bo to ma ulta takiego... Healującego.
Oj!
<laughs>
Aha, czyli nie mogę na tą stronę ekranu, nie mogę, jak chcę zadawać ekranu.
No tak. Nie wiem, J-Yongiem ja w ogóle nie gram za bardzo. O, masz killa? Nie. Ukradł ci killa. <laughs> Może jednak dodałem mu tą arenę zadymy. Zobaczymy.
Jeszcze jak na tej arenie dostanę jakiegoś Poco.
No, <laughs> to będzie taka strach. Albo Glowberta, jak mu się wylosuje Glowbert.
Albo obok Meg.
O nie, naleśniczek idzie po wina. O, dawaj! Jest, jest kill! 2 kile, 2 kile.
2 kile!
Dobra, 2 złote.
3 kile!
3? Ej, dobra.
Ale combo.
Dobra, 3 kile Adama, czyli już zarobił 4 złote od samego startu. Dobra, jest lepiej, jest lepiej. Coś tutaj jest jakiś progres, ale Inga to nawet nie dobija jednego killa Ingi.
Dobra.
No, 15 sekund. Czy zdążę? Czy zdążę zrobić jakiegoś killa Adam?
Napletniczek!
Czy da radę? Zrobić killa na Angelo. Uwaga, czy da radę? Nie, 4 sekundy. Nie, nie da. Ale wygraliście, chociaż. No, w sumie to nie o to chodzi w tym filmie, ale dobra. I Adam zrobił 3 kile, nawet nie 4. <laughs> Pomyliło się, nawet nie 4, 3. Co? 1000 powerpointsów? O, mega misję zrobiłeś. Ej, dobra, chociaż tyle. 3 chaos drop, jeśli pokonasz 40.
O, pokonaj 40. Zrobimy to w tym filmie.
Ej, no musisz to zrobić. Drop chaosu.
Drop chaosu.
Ej, dobra, Adam, otwórz sobie drop chaosu.
Chaos.
Może będzie dobry. Co ty robisz? Ej, dobra, bardzo rzadki.
Jemu się to nie spodobało.
No mi też by się to nie spodobało. A kolejną grą, jaką sobie ogramy, będą zbiory klejnotów. Inga zarobiła najwięcej na zbiorach klejnotów, więc może być tak samo z tobą.
No dobra, to teraz postać.
A teraz postać, jaką będziesz musiał grać. Jeśli będzie to Glober, to się zesra. Dobra, i będzie to...
O nie! <laughs> Barley! Ale w sumie Barley jak sobie gdzieś stanie za ścianą, zależy od mapy, właśnie. To zależy od mapy. Barley. Dobrze, jaka jest mapa? Sprawdź, jaka jest mapka. Bo to zależy od mapy. Ej, dobra, jak sobie tu gdzieś stanie za ścianą, może coś z tego będzie. Więc zaczynamy kolejną rundę. Dobrze, Adam ma 4 złote, jak na razie, od startu filmu. Zobaczymy, czy zarobi coś więcej na tej grze. Indze poszło najlepiej na zbiorach klejnotów, przypominam, więc może z Adamem będzie tak samo. Dobra. Tutaj musisz... O, dobra, jest jeden kill, jest jeden kill, jest jeden kill, ludzie. Więc Adam ma 5 złotych. Wow, Adam wali ultem! O, udało się zabić, czyli już 6 złotych. Czyli złotówka wpada na konto. No, całkiem, całkiem. O! O kurde, Colette atakuje.
Dobra.
Co to było?
Co to było?
Co to było?
No, <laughs> ale co to było?
I zabiło cię. Ej, a nie, zabiłeś ją.
Zabiłem ją, ale...
Okej, więc 2 złote tam leci.
Ale co to było?
No nie wiem.
My chyba z jakimiś exploiterami gramy.
No. Chyba jakiś haker. Haker, z hakerami gra. Uuu!
Dwa były.
Zabił, dobra. 2?
No, bo jeszcze El Primo.
Ej, to jest lepszy pomysł w sumie w podsumowaniu dawać coinsy.
No, no.
No, ale dobra, niech będzie. Tak w ogóle. Ej, dobra, to musi być kill. Dobra, jest kill. Kolejna złotówka. Dobra, ej, oni mają odliczanie. Ale zmiana. No nie, i nie zabiło. To tak chamsko kradnie kille cały czas. O!
Co to za jakiś zioperra wyskoczył?
Dobra, jest kill. Jakiś zioper. Dobra, jest kill. Dobra, tam są złotówki. Kurde, co? Ej, dobra, ale dla ciebie to najlepiej, bo w sensie gra przedłuża. Oj, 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 oj. O nie. Czy gra w tym momencie się zakończy? Tak, koniec gry. Dobrze, Adam zrobił, uwaga, ile killi w tej rundzie? 7. Ej, dobra, to jest niezły wynik, więc masz tutaj te pieniążki. Czyli masz równą, w tym momencie Adam ma równą dziesiątkę. I właśnie mu tutaj daję. Wow, 10 zł jest twoje, a jesteś już w jakiejś, no, <laughs> to by było 50.
To by było 50.
I co jest kolejne? Zobaczmy, co jest kolejne. Uwaga, co będzie kolejne? Knockout. Tu nie za dużo killi idzie zrobić.
I więc rolujemy.
Ale zależy, jaki będzie brawler. Jeśli będzie jakiś taki zabójca, albo jakiś ten, to będzie git. <laughs> Glowy Bear. Ludzie, ja wiedziałem, że to wyleci prędzej czy później. To musiało po prostu wylecieć.
Ej, ja dosłownie chyba mam najgorsze RNG w całej grze teraz.
No, on dosłownie ma najgorszego farta dosłownie. Dobra, Glowbert.
To jest pierwsze.
Weź, ulepszę ci go, żeby nie było. Ej, maksujemy Glowberta dla Adama, żeby se poradził. 11 moc na Glowbercie. Dobra.
Ty krzyczy.
<laughs> Zobaczymy, czy pójdzie Adamowi na Glowbercie. No nie, jeszcze są dwa Glowberty i Berry są same leczący. Same wsparcie. Wy jesteście ugotowani.
Ej, to może Globert jest dobry na tą mapkę. O! Ej, będzie twój kill czy jego kill? Wow, twój kill! Ej, dobra, Adamowi będę dał ogólnie po rundzie.
Nie!
Wcześniej miał 10.
Jest!
Ej, co jest? 2 kille już. Ej, Globert jest jednak dobry. Tylko tu nie za dużo... Kurde, nie za dużo killów idzie zrobić przez to, że tu są ograniczone jakby te kille, bo za każdą śmiercią się kończy gra.
Przydałoby mi się zabić dwóch i umrzeć do trzeciego.
No właśnie. Tak jakoś trzeba przeciągać grę jak najbardziej.
Ej, ale mój team to są tacy planterzy.
Kolejny kill dla Adama. Ej, dobra, idzie jednak w sumie całkiem dobrze.
Fuck!
Globertem.
Dobra, już. Chociaż jest.
Ło! Ej, dobra. Dużo, naprawdę sporo zarobił. Ile on zarobił w tej rundzie?
4 złote?
4 złote. Czyli ma w tym momencie 14 złotych. Czekajcie, ile jeszcze zostało tutaj gier Adamowi? Zostało 1, 2, 3, 4, 5. 5 gier, czyli jeszcze nie jest w połowie, ale już prawie. I ma 14 złotych. Więc napad. Tutaj jest naprawdę ciężki pik może być. Dobrze, kręć. Jeśli tutaj będzie jakiś zabójca albo jakiś ten asasyn. Ja.
Ej, to musi być rage.
Czemu ty masz same artylerię i wspierających?
Rage bait.
Dobra, Willow. Willow.
Wilczyc.
Zobaczymy, może jak się gdzieś skampi w rogu. Nie, patrz, masz dużo takich zakrętów, więc ona to może być serio wkurzająca.
No może, no.
Dobra, zobaczymy. Zobaczymy, jak pójdzie. Tak czy siak. Czy się uda coś, tylko
Nikt tu nawet nie zada pierda temu sejfowi.
jej ult tutaj jest trochę beznadziejny. I ona też zatruwa, więc to jest spoko.
No i ult właśnie.
Ej, tam masz gościa. Tam masz gościa. Łatwo dostępnego.
No jak ty
Czemu to jest z autoataku?
No bo tu się...
Co jest? Ukradł ci killa. Dobra, jest kill. Jest kill. Zobaczymy, ile Adam będzie miał w podsumowaniu. Ej, tu przygotowałem już tak dużo. <laughs> Jest jak na razie 14.
Kolejny. No on chyba ma 0 deadów. O!
No. Dawaj. O, dobra, jest kill. Jest kill ze strony tutaj Adama.
Jest kolejny.
I kolejny będzie. Jest. Dobra, 3 złote. Ale to jest takie...
Kolejny. Nie, nie no!
On tak kradnie killa.
No, nie, nie, nie.
O!
O!
Dobra, Adam ma chyba 4 złote jak na razie z tej rundy. Więc no.
No i co ja chcę zrobić?
Ej, chyba zginie od zatrucia.
O!
Zginie. Okej. Ten Angelo chyba pierwszy raz zginął w ogóle. Ej, tu mają takiego loła, że starczy ich tak musnąć i będą twoi.
Oni są na takiego pierda jednego!
No! Już nie. Jakby ci wylosował jakąś z małymi pucharkami.
Uuu.
Ej, właśnie w Glober to przecież były boty. Bo ja na Globercie mam 0 puch. Dobra, tam ci się pofarciło.
Nie, nie, nie.
Ale jakby jakieś 1000 plus ci się akurat trafiło.
Przecież ja ci spadnę 50.
No.
Quituję tą grę.
Ej, ten Angelo cały czas kradnie killa. No i koniec. Adam przegrał, ale...
Kurz, jeśli to oglądasz, nienawidzę cię.
Trochę ma... Ej, 8 killów. Chyba najwięcej jak zarobiłeś dotychczas. Okej, więc Adam na obecną chwilę ma 22 złote. Okej, 22 złote nie jest najgorzej. Mogło być gorzej. No to kolejna, już jesteśmy w połowie ogólnie. Zostały 4 gry. Jest hokejowa zadyma.
Lubię to, ale lubię to na telefonie.
No, na kompie to jest w ogóle ciężej. A Brawler będzie to... Uwaga, co?
C.
Uwaga, co to będzie?
Na zadym. <laughs> Na hokej. Nie wiem, czemu Adam ma takiego pecha w tej grze dzisiaj. Na tym odcinku on dosłownie ma wszystkie zadymiarze, które nie powinien schować.
Monika jeszcze jest.
Jeszcze masz tych. Patrz, kogo masz. Masz samych na blisko.
Joker mu.
Dosłownie, więc będzie ci jeszcze ciężej.
Patrz, a patrz, z kim gram jeszcze.
No, o nie.
Dobra, po prostu auto aim warrior.
No auto aim. No już masz killa. No może nie być tak źle, ale musisz przeciągać tą grę jak najbardziej. A oni już jest gol. No, 3 gole. Więc jakbyś tak przedłużył gierkę. Dobra, drugi kill. Drugi kill, nie jest źle.
Nie no.
I może będzie trzeci, jak się wbijesz. Jest trzeci. Dobra. Czwarty. Okej, to ma potencjał. Ta gra ma jednak potencjał. Jak na razie 22 zł. No i koniec, a nie, jeszcze nie koniec rundy. Jeszcze jeden gol i będzie koniec rundy.
Jeszcze jakiś Gojo Satoru.
Ty musisz jakoś sabotować.
Mówiłem o tym, ale nie mam za bardzo.
Kolejny kill. Okej, Adam już zarobił 5 zł.
No i po nas. GG.
Po nas? Oj. No więc Adam wyniósł z tej gry 5 zł.
Cześć.
6, o. Adam ma obecnie 28 zł. Może wyjdzie powyżej 30 w tym odcinku, miejmy nadzieję. A kolejna jest batalia. Ej, tutaj można tyle killów zrobić. Tym bardziej, że masz jeszcze tryb 5 na 5, tam będzie tyle killów.
Co to jest batalia?
Batalia to z tym, że jedno morderstwo to jest jakby się wlicza i musisz zrobić łącznie 20 czy tam 10.
O, dobra.
Ale jaki to będzie brawler, to właśnie zależy od czego, czy zrobi dużo killi. Wow. <laughs> Sorry, widzowie.
Szczerze chciałbym jakiegoś snajpera.
I uwaga. <laughs> Mina!
Co? Ale czym jest mina?
To jest takie mocne.
Dosłownie, ale co to jest?
To jest ona. Nie będzie botów, bo jest ponad 100 puch, ale ona jest, jak można zobaczyć, maszyna zniszczenia, więc no. Dobra, no to Adam gra miną na tutaj batalii, więc naprawdę dużo może to zrobić.
Dobra, anything but Angelo.
Dużo, nawet 10.
No,
Maksymalnie może zarobić tutaj 10 zł. No, maksymalnie.
co, czym ja gram? No co to jest?
<laughs> Emotki! Emotki! Dawaj, zabijesz go.
No jak? O, ale zabiłem.
O, zabiłeś. Dobra, 1 złoty. 1 złoty jest. O! Dobra, jest kill. 2 złote Adam zarobił. Mogło być gorzej, mogło. Dobra, 3 złote. Tu widać, że bardziej taktyczna gra teraz weszła w grę.
Ufa.
Oj, no i koniec gry. Oła, wywaliłem się, kolano mnie boli teraz. I Adam zrobił ile? 3 kile. Dobra, nie poszło za dobrze. Dobra, Adam obecnie ma 31 zł na koncie. O. <laughs> Chcesz zagrać Szymonsonem?
A w co? No.
Chcesz zagrać Szymonsonem zadymy 5 na 5?
Nie, bo on może mieć jakiegoś zadymiarza, który ma dużo pucharków. Zobaczmy o to, co się wylosuje.
Okej. No to losuj. Losowanko. I co będzie? Na zadymy 5 na 5.
Colette. A mógł być Colt, byłoby dużo lepiej. A ma 300 pucharków. On może zabrać tych co na zero.
No to weź go do
Dobra. Wyszedł. No i co? Graj. Zadania 5 na 5. Tu naprawdę dużo Adam może zrobić killów, bo tam jest mega dużo ludzi. No, gramy. No i jakich ma tutaj ludzi Adam do załatwienia? Kazę będzie się pewnie wbijać i będzie można przez to ją łatwo zabić, więc całkiem git. Mortis tak samo, więc...
Ale gram Colette, która zadaje mniej obrażeń i mniej HP oni mają.
O nie! Colette jest taka. Ty, już myślałem, że kill, no nie. O! No oni wszyscy kradną ci kille. Ja się nawet nie słyszałem.
A, Gdzie?
Wow, gol! Ej, dobra, jest gol. 10 sekund, no dawaj! 3, ostatnia sekunda, zrobię killa! Ile masz killi? 2 kile. Okej, 2 kile. Okej, no to teraz Adam zagra sobie na... O, coś nowego skoczyło, a wcześniej tam było co?
No, nie wiem.
Sam nie wiem. Dobra, co? Nagroda. Aha, dobra. Dobra, no to losuj. Dobra i... Uwaga, co będzie? Lumi.
Czy było Lumi?
Była? O, jest Lumi. Dobra, no nie mam 11 not, bo chciałem ją tutaj mainować. Dobra, ostatnia gra w tym filmie. Czy się uda zarobić Adamowi dużo? Zobaczymy. Masz dosyć dużo tutaj szans. Aż 20 kill możesz zrobić, jakbyś się bardzo postarał.
Co? Przecież oni nie dają po jednej, tylko po dwie.
Jak po dwie?
Przecież mają dwie.
Aha, nie, bo to nie działa jak batalia. Dobra, pomyliło mi się coś. Może ci damy tą ostatnią szansę, tą arenę zadymy?
O, jeden.
Może. Co myślicie, widzowie?
Może.
Napiszcie w tym momencie w komentarzu. Chociaż <laughs> to nic nie zmieni, ale napiszcie. O! O! Jest, gadżetem zabiłeś.
O.
Oj!
Aj!
<laughs> Gdzie ty tym dupłeś? O, dawaj!
Fucking
Kurde no! Nie no, koniec. Ile Adam ma killi? 2.
Czyli idealna piona.
No, czyli to się zamienia na piątkę. 35 zł. I mi się wydaje...
A ile miała Inga?
Inga miała 60 zł, więc praktycznie dwa razy więcej niż ty. Więc mi się wydaje, że Adam rzeczywiście zasługuje na zagranie Areny Zadymy, bo mówił, że to jego ulubiony tryb, więc niech będzie, niech będzie.
Bo on jest na tym trybie tak OP.
Dobra, no to zobaczymy, czy Adam wylosuje się Clancy, czy jakiś Globert. <laughs> To było najgorsze.
Fuck.
Chuck!
Fuck!
A tak blisko Clancy'ego! Jest i Chuck. 250 puch, więc powinien, ale tu nie wiem, czy w ogóle pucharki mają znaczenie na tym trybie. I musisz wygrać, bo inaczej nie będzie chaos dropa. Dobra, miejmy nadzieję, że Adamowi pójdzie w tej ostatniej grze, bo to jest rzeczywiście już ostatnia. Globert! No nie, ale on w sumie będzie tak zabierał ludzie do zera i później ty kończył. To jest dobra taktyka. Ej, weź tu nie bij widzów.
Sorry.
<laughs>
Mszczę się na tobie.
O nie, on się tepa, on się tepa. Dawaj go, dawaj! No nie! Globert.
Ej, jest jeden kill. Dobra, Adam tu naprawdę dużo kill może zrobić, bo ta gra jest mega długa. Jak widzicie, ona trwa 8 minut. A podczas montażu to wkleję. Wow, no jest kolejny kill, jak możesz zobaczyć. Tutaj Adama, Adameckiego, ale ja podobno kilka ominąłem, <laughs> więc super. Ale Adam ma już około, nie wiem, tak 5 killów, 6. Obstawiłbym, więc jest nieźle. Jest naprawdę nieźle jak na razie.
No, jak?
No, jak to?
Jest.
O, dobra, jest kill.
Uj, jeszcze zniszczyliśmy im wieżyczki, fuck.
Wow.
Brat nie ma swojego kodu.
<laughs> No właśnie, dobra, dawaj, no nie! Co to było? No dawaj, on ma takiego loa. Dobra, jest. Jest kill.
Co tu brat?
Czemu ja się cieszę, ja powinienem się być smutny. Uuu, przejechał.
Uuu! Dobra, już to kończymy.
O, dobra, Adam już to kończy po prostu.
Kończymy już.
Kończy grę i ile zrobił killów? Uwaga, uwaga. 10 killów!
10!
Adam zarobił w tym odcinku, uwaga, uwaga, 45 zł, jeśli to się wszystko doda. Więc naprawdę nieźle. Jest naprawdę lepiej niż myślałem. I chaos drop na koniec, bo wygrałeś, jak mówiłem.
225 zł, by the way, by było.
No, to by było. Wow, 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 co za sracz.
Jakie to było to?
Ej, ej, zrobiłeś tą misję, zabij 40 chyba. W jaki sposób niby? Co? Jak to jest możliwe? Jak to jest możliwe? Dobra, nie mam pytań. Jakby teraz jeszcze był jakiś ultra legendarny, to był legendar. Please, jakiś ultra legenda, no. Kurde, no czemu zawsze jest syf na odcinkach? Poza odcinkami jest tak dobrze, a na odcinkach jest syf. Dobra, Adam, no to to jest to 45 zł, jakie udało ci się zarobić. No i jest już twoje, no.
No.
Tak samo jak Inga, to udało ci się zarobić.
Byłoby 225.
Tak, gdyby Adam zarobił po 5 zł, to byłoby 225, ale zarobił po 1, czyli zrobił w tej grze 45.
Nie, nie byłoby. Nie byłoby równo 200, jakbym zarabiał.
O, dobra, to Sigma. No, ale Adam zrobił 45 zł, czyli zrobił 45 kili w tym filmie. No to to byłby koniec właśnie tego tutaj filmu. Adam się z wami żegna.
Pa, pa.
Ja też się z wami żegnam, więc do zobaczenia w następnym odcinku.